Protestować przeciwko arogancji i rozrzutności władzy w wydaniu burmistrza Olgierda Dąbrowskiego. W czasie jego rządów doszło do drastycznych wzrostów podatków miejskich o kilkanaście procent, wzrostu cen biletów autobusowych o kilkadziesiąt procent. Do tego zniesiono ulgi na przejazdy autobusami dla osób niepełnosprawnych. Bezrobocie przekracza dwadzieścia trzy procent, a zadłużenie naszego miasta osiągnęło już blisko sześćdziesiąt milionów złotych. Burmistrz Dąbrowski realizuje swoje niespełnione, młodzieńcze sportowe ambicje. Bardzo mocno zadłużył naszą Ostródę. Tylko po to, żeby udowodnić wszystkim przed i wobec swoje ego. Ten pan wybudował stadion zamiast tak potrzebnego w Ostródzie nad torami wiaduktu. A na domiar złego zaczął budować amfiteatr za bagatela dwadzieścia pięć milionów złotych i do tego za kolejne dwa miliony nikomu niepotrzebnej fontanny. Zamiast tego przecież można by było poprawić śmierdzącą kanalizację przy ulicy Chrobrego i sieć burzową, która notorycznie zalewa ulicę jedenastego listopada. Apelujemy do pana o od... Ja apeluję i my wszyscy do państwa o odwołanie tego pana, który w czasie swojego urzędowania z pieniędzy podatników otrzymał w comiesięcznych pensjach półtora miliona złotych. W zamian wziął tyle kasy z naszych podatków, a co za to zrobił? Za to niebotycznie zadłużył nasze miasto. Jesteśmy, jeśli dalej tak pójdzie, proszę państwa, to nie będzie stać naszego miasta na zamiatanie ulic, na odśnieżanie. Trzeba zadać sobie pytanie, czy miasto nasze, naszą Ostródę tak tonącą w długach, stać tak na nieudolnego burmistrza i jego dwóch, co jest ewenementem, dwóch zastępców. Ja chciałam zapytać... Ja